Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Zmiana nastąpi i to nastąpi szybciej, niż nam się wydawało. Według wszelkich przesłanek prosument, ten, którego znamy do tej pory, znika dokładnie 31 grudnia. Słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, to było w 2016 roku, w Gram Zielone to napisało wtedy wiceminister energii prosumentów nazwał kolekcjonerami znaczków. W tej chwili tych kolekcjonerów znaczków jest już ponad 700 tysięcy. A więc tak, od 31 grudnia 2021 roku ci, co do tego czasu założą instalację fotowoltaiczną i wprowadzą pierwsze kilowatogodziny do sieci, zostają na tych starych zasadach. Ci, którzy już są tymi prosumentami, są uchronieni, na pewno zostaną na tych zasadach. I teraz tak, jest jeszcze taka jedna rzecz, że jeżeli zgłosimy do 31 listopada 2021 roku instalację, a zakład energetyczny z jakichś powodów nie uruchomi nam tej instalacji do 31 grudnia, czyli pierwszą produkcję będziemy mieli po tym 31 grudnia, też zostaniemy na tych starych zasadach. Słuchajcie, tutaj w tym momencie chciałem Was zaprosić również na film, który Sławek z kanału Panele Fotowoltaiczne wrzuci. Sławek twierdzi, że to się nawet może opłacać. Nie wiem, ja próbuję, czytam to z każdej strony. Nie wychodzi mi, że to będzie się nam opłacało, ale Sławek potrafi to fajnie przeliczyć, więc zapraszam Was na ten film koniecznie. A tutaj wracając do naszej analizy, lecimy dalej. A więc gwarancja będzie zachowana oczywiście na te 15 lat, tak jak już mówiłem. I dla tych wszystkich, którzy do 31 grudnia z przyczyn leżących po stronie operatora sieci dystrybucyjnej nie zostaną przyłączeni, również będzie to dla nich, też będą mogli z tego skorzystać. Oczywiście z tego net meteringu na net billing będą mogli przejść wszyscy ci, którzy będą mieli na to ochotę, a taki okres przejściowy, czyli ci, co zostaną przyłączeni od 1 stycznia, to przez pierwsze pół roku będą również na tych starych zasadach, a to dlatego, że zakłady energetyczne, a właściwie dystrybucyjne będą musiały przerobić sobie, że tak powiem, swój system informatyczny, żeby móc nas tam dobrze podliczyć. Więc tak to będzie wyglądało. Projekt zmiany ustawy o OZE wprowadza instytucję prosumenta zbiorowego. Od 2 lipca 2024 roku prosumenta wirtualnego. Dodano poprawkę, by instalacja powyżej 50 kW były wpisywane do wpisu małych wytwórców. Jest sporo tych zmian, bardzo serdecznie zapraszam Was do artykułu, który Wam załączę. Nie chcę Wam mieszać, a chcę, żebyście to sobie przeczytali. A, jeszcze taka bardzo ważna rzecz, bardzo ważna, to jest istotny element. To, co się wszyscy martwili, jak to będzie, no bo czy to się będzie nam opłacało, czy nie, to prawdopodobnie będziemy jeszcze do tego podchodzili później, będziemy to liczyli, kombinowali, jak już ten prosument się pojawi, ale ważną rzeczą, tą, o którą się większość obawiała, podobno nie będziemy traktowani jako producenci energii, nie będziemy za te wprowadzone kilowatogodziny, czyli te, które moglibyśmy sprzedać, bądź jeszcze będzie taka możliwość, że to będzie jako nasz taki depozyt, którym będziemy mogli rozliczać kilowatogodziny, czyli nie dostaniemy fizycznie kasiory za to, jeśli nie tak będziemy chcieli, tylko będziemy sobie rozliczali te kilowatogodziny, które później będziemy musieli dokupować, ale nie będziemy od tego, jak to napisano, od energii wprowadzonej prosument nie zapłaci podatku VAT ani PIT. Pobierając z kolei energię z sieci, prosument zapłaci opłaty dystrybucyjne zmienne, w tym opłaty OZE i kogeneracyjną oraz akcyzę i VAT. Więc tak to mniej więcej ma wyglądać. Zobaczymy, jak to będzie. Już nie pytajcie, bo co raz jest pytanie, czy zdążę, czy nie zdążę. Już wiemy. Do 30 listopada, jeśli zgłosisz instalację fotowoltaiczną, ZDĄŻYSZ. Tyle. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam na następny odcinek. Cześć.